Dotykowa makieta teatru imienia Juliusza Słowackiego w Krakowie, wykonana w całości z białego tworzywa sztucznego w technice druku 3D. Makieta pokazuje połowę budynku teatru. Z jednej strony jest otwarta, odsłaniając przekrój jego wnętrza. Budynek teatru wzniesiony na planie prostokąta o wymiarach około 65 metrów długości, 36 metrów szerokości. Otynkowaną kremową okładziną bryłę teatru nakrywa blaszany dach w kolorze błękitnym. Zwartemu korpusowi lekkości i dekoracyjności nadają liczne architektoniczne ozdoby. Najefektowniejszą częścią gmachu jest jego ściana frontowa. Niemal całą jej powierzchnię zajmuje duży ryzalit, czyli część budynku mocno wystająca przed lico fasady, sięgająca od fundamentów po dach. Ma on zaokrąglone boki, a piętro zdobią wielkie okna zakończone łukami i rozdzielone kolumnami. Szczyty bocznych części ryzalitu nakryte kopułkami. Na dłuższych, bocznych elewacjach po cztery prostokątne i wąskie ryzality. Elewacje zdobią ponadto różnego rozmiaru i kształtu okna, przypory w formie kolumn, balustrady i obeliski na ich szczytach. Środkową część dachu nad widownią nakrywa kopuła o średnicy około 20 metrów. Za nią, w części scenicznej gmachu, wysokie poddasze nakryte dwuspadowym dachem. Budynek teatru wzniesiono w latach 1891-1893 przy Placu Świętego Ducha, według projektu Jana Zawiejskiego. Był pierwszym zelektryfikowanym gmachem w Krakowie. Początkowo nosił nazwę Teatr Miejski, a od 1909 roku Teatr imienia Juliusza Słowackiego. Projektując teatr, Jan Zawiejski inspirował się gmachami oper w Paryżu, Budapeszcie, Wiedniu i Zagrzebiu. Eklektyczna budowla łączy style neobarokowy i neorenesansowy oraz elementy architektury klasycznej i rodzimej. Do dziś monumentalny, bogato zdobiony gmach teatru imienia Juliusza Słowackiego jest jednym z symboli Krakowa oraz polskiej sztuki teatralnej.